Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zacznę od tego, że przepraszam za to, że w zeszłym tygodniu nie pojawił się film, ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że byłam chora i nie byłam za bardzo w stanie niczego nagrać i myśleć o tym i tak dalej, więc po prostu się nie pojawił. Jednocześnie przy tym też chcę powiedzieć, to jest ważna informacja, że teraz w najbliższym okresie, powiedzmy 2 miesięcy, spodziewajcie się tego, że czasami film może się nie pojawić w tą niedzielę, bo wiecie, matura się zbliża wielkimi krokami i ja mam coraz mniej czasu i po prostu, wiecie, bardzo dużo się uczę, a nagranie filmu naprawdę trochę jednak zajmuje. Nagranie, potem zmontowanie, ogarnięcie miniaturki, to jednak naprawdę jest trochę roboty. Więc jakby po prostu informuję, że nie zdziwcie się, jeżeli się któregoś tego dnia po prostu nie pojawi, bo no ja mam po prostu coraz mniej czasu i coraz ciężej jest mi to wszystko ogarnąć. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem kolejnym o notatkach, bo mój poprzedni film o notatkach naprawdę bardzo Wam się spodobał, co mnie bardzo miło zaskoczyło i ten film ma chyba już 2,5 tysiąca wyświetleń, co jest w ogóle wow dla mnie, naprawdę, to jest mój najpopularniejszy film na kanale. Bardzo Wam się spodobał. Tutaj gdzieś go podlinkuję, nie wiem, z której strony to się pojawia. W każdym razie tak, wtedy nagrałam film o takich moich notatkach na bieżąco, jak się uczę geografii i tak dalej. A dzisiaj będzie film na temat moich notatek do matury, no bo tak jak mówię, maturę mam za niecałe 2 miesiące już teraz, no i po prostu się przygotowuję, tak, więc powiem Wam, czego ja używam, jaki mam system organizacji i tak dalej. No więc tak, najpierw pomyślałam, że opowiem Wam trochę po prostu, jak sobie to organizuję i później przejdę do samego procesu robienia notatek. Akurat Wam to pokażę na przykładzie geografii, bo z geografii robię najbardziej jakieś takie poukładane. Więc nie wiem, jeśli nie chcecie tego słuchać, to po prostu tutaj gdzieś będzie odnośnik do momentu, w którym kończę gadać i robię te notatki. I tak, jeśli chodzi o matematykę, to te dwie książki. Generalnie nie polecam kupować Wam obydwu naraz, bo u nas to było tak, że pani od matematyki poprosiła nas, żebyśmy kupili to, bo my to robimy w szkole, to repetytorem i tak dalej, a ja uznałam, że kupię sobie jeszcze vademecum, bo myślałam, że tu będzie więcej teorii, więcej jakieś takie rozwiązania pokazane i tak dalej, ale to jest praktycznie to samo. A to było naprawdę drogie, w sensie to kosztowało jakieś 30 zł, to kosztowało z 50 chyba, więc generalnie polecam Wam kupić jedną z tych rzeczy, nie dwie naraz, bo to się kompletnie nie opłaca, no ale okej. Więc tak, ja używam głównie tego, robię tutaj arkusze maturalne oraz zadania z poszczególnych tematów. Ja teraz też po feriach zaczęłam korepetycje z matematyki i właśnie robię też z tego zadania właśnie z korepetytorem i tak dalej, bo wiecie, jakby u mnie z matmą nie jest wcale tak źle, jak mogłoby być, ale stwierdziłam, że po prostu wolałabym z kimś to mimo wszystko poćwiczyć i no i żeby ktoś mnie po prostu przygotował, tłumaczył niektóre zadania, bo z niektórymi naprawdę mam problem, także po prostu mam tylko repetycję, no i do matury sobie będę miała, co nie?
Jeszcze co do tej matmy, to mam taki folder tutaj i to jest folder po prostu taki, wiecie, z koszulkami i tak dalej. I ja sobie to organizuję w taki sposób, że tutaj po prostu wkładam sobie w jedną koszulkę, wkładam sobie jeden zestaw, bo tak jak mówiłam, w tej książce są takie te zestawy maturalne, co nie? Więc ja po prostu jak sobie je robię i na korepetycjach, i sama, to po prostu sobie wkładam w jedną koszulkę, jedna koszulka to jest zestaw maturalny. Ale też na przykład jest tak, że mam w szkole sprawdziany z, powiedzmy, ostatnio miałam z funkcji kwadratowej sprawdzian, więc musiałam się na nią nauczyć, więc tutaj zrobiłam sobie notatki z funkcji kwadratowej. Tam tutaj dalej też w tej koszulce są jakieś ćwiczenia porobione i w ogóle i to sobie włożyłam też w jedną koszulkę i po prostu wiecie, ja sobie to tak organizuję, żeby się nie pogubić, żeby tu wszystko mieć jakby pod ręką. Ogólnie powiem wam, że jeśli przygotowujecie się do matury albo na przykład za rok, albo za 2 lata będziecie, albo nie wiem, za 3, nie wiem za bardzo w jakim jesteście wieku, to polecam wam właśnie tego typu foldery. Mi to po prostu ratuje życie i ja nie wyobrażam sobie przygotowań do matury bez właśnie tych folderów. Jeżeli chodzi o polski, to powiem wam, że z polskim u mnie jest bardzo dziwna sytuacja, bo aktualnie kiedy to nagrywam jest 18 marca i do matury zostało mniej niż 50 dni, a ja dalej nie zaczęłam się uczyć z polskiego. Wynika to z tego, że próbne matury poszły mi bardzo dobrze i ja jestem z nich naprawdę mega zadowolona i mi tak naprawdę z polskiego, ja piszę rozszerzenie z polskiego, ale mi na nim kompletnie nie zależy i ja naprawdę, jeśli nawet będę miała 20% z tego rozszerzenia, to dobrze, bo mówię, mnie to kompletnie nie obchodzi i nie jest mi za bardzo potrzebne. A podstawa, no po prostu mi idzie dobrze, bo to jest po prostu proste i ja umiem pisać te rozprawki w miarę i no jak będę miała 50%, to będę zadowolona, tak? W każdym razie mam takie repetytorium i no tutaj po prostu jest wszystko omówione, co nie, więc ja sobie to będę czytać, będę robiła z tego notatki na pewno oraz będę się uczyła z kanału Wiedza z Wami. Pracownia literacka. Z polskiego ja mam wrażenie, że wcale nie ma tak dużo do roboty. Przynajmniej ja nie mam tak dużo do roboty, bo mimo tego, że moja nauczycielka od polskiego jest... no, nie mam za wiele dobrego do powiedzenia na jej temat, to mimo wszystko dużo pamiętam. Dużo pamiętam z tych lekcji i naprawdę mam dobre notatki i tak dalej, więc nie muszę się martwić o jakieś tam lektury i tak dalej. W sensie oczywiście będę sobie je powtarzać, ale wiecie, nie tak, że na przykład od zera muszę coś przerobić. No i teraz w sumie najciekawsza rzecz, znaczy dla mnie najciekawsza i najbardziej się jaram, czyli geografia. I tak, ja tłumaczyłam już wiele razy, jak ja się uczę geografii. W każdym razie jest taka pani na YouTubie, która ma kanał, który się nazywa Lekcje Geografii i ona tam robi co tydzień takie live'y podsumowujące z danego tematu, robimy sobie test i tak dalej, ona potem tłumaczy jakieś zadania maturalne i tak dalej. Otworzyła też ostatnio grupę zamkniętą dla właśnie osób Ona jest płatna, ta grupa, ale tam robimy zadania otwarte głównie, no i ja w tej grupie jestem, więc ja się w taki sposób uczę geografii właśnie z nią, nie ominam żadnego live'a jeszcze, ani nic, więc tak. Oprócz tego oczywiście mam takie repetytorium z Grega, ja je kupiłam w Auchan za 17 zł i uważam, że jest bardzo fajne jak na swoją cenę. Z niego co prawda nie uczę się jakoś dużo, tak stricte pod maturę, bardziej używam go jako nauka tak do szkoły, nie? Bo do szkoły uczę się z podręcznika i właśnie z tego repetytorium, typu mamy teraz geografię Polski, no to jak mam jakiś sprawdzian, to bardzo często uczę się z tego repetytorium, bo po prostu jakoś mi jest tak wygodniej. Oprócz tego ja z geografii uczę się na bieżąco od drugiej klasy, czyli odkąd zaczęłam to rozszerzenie. No i tutaj Was odnoszę do mojego filmu o notatkach, który nagrałam, nie wiem kiedy, w październiku, w listopadzie, bo właśnie pokazywałam, jak robię notatki na bieżąco z geografii. Mam po prostu zeszyty, dwa zeszyty, bo ten mi się już skończył. W każdym razie chodzi o to, że po każdej lekcji robię sobie takie ładne notatki tutaj, podsumowuję wszystko, uczę się tego jeszcze raz i wiecie, i jakby ja to wszystko robiłam na bieżąco, dzięki czemu teraz pamiętam w miarę sporo tych rzeczy. I co do geografii, to zaczęłam mówić o tych folderach. Mam taki folder. On ma tutaj nie wiem ile tych koszulek, ale na pewno więcej niż tamten, który Wam pokazałam przed chwilą. On już, jak widać, jest mocno wypełniony, dlatego że ja jestem już w połowie z materiałem z geografii mniej więcej. No i to wygląda tak, że mam sobie po prostu podzielony ten folder na te koszulki. I tutaj na przykład jak jest dział obraz Ziemi, tak, to tutaj są wsadzone do tej koszulki wszystkie moje notatki z obrazu Ziemi, tak, z tego tematu. Dalej jest Ziemia we świecie i tu jest dokładnie to samo. Potem Wam pokażę, jak te notatki robię, ale tak jak mówię, to będzie później. Więc dobra, to myślę, że w ramach wstępu, takiego dość dłuższego, no ale mówię, chciałam Wam opisać, co u mnie się sprawdza, czego ja używam i tak dalej. Więc tyle w ramach wstępu. Teraz zapraszam Was do obejrzenia części, gdzie pokażę Wam, jak po kolei robię sobie te notatki z geografii. Właśnie do tego tutaj folderu, który Wam przed chwilą pokazałam. Potrzebne nam będą nożyczki, linijka, kolorowe długopisy,
Stumbling home,
inne cienkopisy
where we're gone. Should've turned back hours ago.
i mazaki. Ja nie mam żadnego określonego sposobu, tak jak miałam w tych notatkach na bieżąco. Po prostu robię notatki z tego kanału Lekcje Geografii. Po prostu robię takie zwykłe, zwyczajne notatki z tego, co pani mówi, wiecie, w punktach, w kropkach i tak dalej. Robię sobie też czasami jakieś wykresy i tak dalej. Więc w sumie to nie jest nic skomplikowanego, ale rzecz, którą najbardziej lubię robić, są tabelki i tak naprawdę ja robię bardzo dużo tych tabelek, bo mi się po prostu najłatwiej z nich uczy, uważam, że to jest świetna forma i tak dalej. I tutaj właśnie widzicie, jak robię tabelkę ze skutkami restrukturyzacji przemysłu. Po prostu tam pani opowiada o tym, a ja sobie robię w Wordzie tabelkę.
No i ja tutaj używam tej funkcji Windowsa 11, podzielenie ekranu. Mi to totalnie ratuje życie, serio. Jeśli macie możliwość, to polecam sobie zaktualizować do Windowsa 11, bo naprawdę ta opcja dla mnie jest cudowna.
Down the road. Finally can stand. Back then still looking for dry land.
No i tutaj od razu drukuję i zapisuję tą tabelkę, żeby później móc ją wkleić do notatek.
You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means that I die.
No i tak jak widzicie, moja tabelka jest już wydrukowana, więc sobie teraz ją wycinam
I know I really love you. Push it to the side, even if it means that I die. When I hesitate,
i przyklejam do notatek.
I really love you.
Oczywiście najlepszą częścią jest ozdabianie tego wszystkiego i ja tutaj używam tych kolorowych cienkopisów i mazaków i wszystkiego, co Wam wcześniej pokazałam. Ja po prostu szaleję tutaj z kolorami w tych notatkach, bo po prostu tak mi się jakoś lepiej uczy, jak są tak bardzo kolorowe. No i po prostu, wiecie, zaznaczam sobie każdy odrębny podpunkt jakby każdym innym kolorem. Pokazałam Wam też tutaj ten kanał na YouTubie, o którym Wam wcześniej mówiłam, Lekcje Geografii. Po prostu wystarczy wpisać lekcję geografii i tam pani ma bardzo dużo filmów właśnie. Każdy temat po kolei jest omówiony i dla tej podstawy programowej po gimnazjum, i dla tej po podstawówce. Wszystko jest pięknie podzielone na playlisty, także bardzo ciężko jest się tam zgubić albo o czymś zapomnieć. No i tak jak mówię, mi to bardzo pomaga, ta pani świetnie tłumaczy to wszystko. Mi się bardzo dobrze robi notatki z jej filmów. No więc mówię, jeśli przygotowywujecie się do matury z geografii lub będziecie się przygotowywać, to naprawdę polecam jej kanał, bo no mówię, mi to bardzo pomaga. Szczególnie, że ona też robi te takie streamy co tydzień, że wiecie, w danym tygodniu mamy się uczyć tego działu i potem robimy sobie test. To jest dla mnie osobiście ogromna motywacja. Tak sobie siedzę i montuję ten film i dotarło do mnie to, że nie nagrałam zakończenia, czyli totalny klasyk u mnie. Mam nadzieję, że już się przyzwyczailiście, dlatego że ja zawsze nagrywam zakończenie, kiedy jestem kompletnie nieogarnięta, montując film, w tłustych włosach, bez makijażu i w ogóle, ale mniejsza o to. Jeszcze przed zakończeniem chciałabym poruszyć jeszcze temat angielskiego, bo zdałam sobie sprawę, że ja w ogóle nic nie powiedziałam o angielskim w tym filmie. A to dlatego, że ja się z angielskiego w ogóle nie uczę, bo jakby matura i podstawowa, i rozszerzona z angielskiego jest na tyle prosta dla mnie, że ja nie muszę się na to uczyć po prostu, bo ja te zadania robię po prostu tak, wszystkie robię praktycznie, prawie wszystkie robię dobrze, co nie, bo oczywiście zawsze się tam jakiś błąd mały zdarzy, ale matury wszystkie na 90% ponad podstawowe, a rozszerzone ponad 70%, także Ja kompletnie się nie uczę do tego, tylko mówię, tam przed maturą powtórzę sobie jakieś, nie wiem, słówka na przykład trudniejsze, albo jakieś, nie wiem, stronę bierną, reported speech i tak dalej, wiecie, o co chodzi, ale to dosłownie na kilka dni przed maturą, bo po prostu nie będę marnować na to czasu teraz, kiedy mam ważniejsze rzeczy na głowie. W każdym razie tak. To by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. No i widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień w kolejnym filmie. <laughs>